Dobra, kochani, czas na totalnego bangera. Animal Trainer. <laughs> Rozpocznij grę. O, jesteśmy na miejscu. Co to? Statek kosmiczny? Nie. Ta przyczepa dla konia. Już myślałem, że jakieś sci-fi. Wybierz pojazd? Ferrari. Lambar Jambar, poproszę raz. Nie wiem, co tam jest. Ty mogę skakać? Ty w tej grze nie ma skoków. To są Dark Soulsy stare? Wejdź w tablet naciskając tab i kup ale kurwa, tapetę mam w tablecie. Tylko że normalnie jak trzymam ten tablet normalnie jak człowiek, to ten koń jest taki bokiem. O Boże, jaki piesio z kaskiem. Co, buda dla psa $100? Ej, ale fajne. Gdzie ja mogę tą budę dla psa? A tutaj w tym... <gasps> Jakie Simsy. Dobra, jestem gdzieś tutaj. Dobra, ja chcę tutaj budę dla psa i normalnie jest buda dla psa. Sam sobie wstawiłem na mapę komendę miejską policji. Czekaj, wejdź w tablet i przyjmij zamówienie od klienta. Trening, podaj łapę. Zarejestruj zwierzaka. Puste miejsce, przypisz. O, zwierzę zarejestrowane i on teraz tutaj jest? Patrzcie na to. Już pomijając trawę, która... No właśnie, jakoś tak dziwnie się wygina nienaturalnie. To tutaj jest chyba taka totalnie dziwna grawitacja i dlatego nie ma skoku, bo ktoś nie potrafił go zrobić. Po prostu jak wchodzę po schodach, patrz, jak ja opadam wolno. Ja na księżycu jestem chyba. Co jest? Wejdź w tablet i ustaw nawigację do klienta. Nawiguj, ty, ja jadę po pieska. Wybierz pojazd, pick-up, no dobra. <gasps> Jednak fajny, podoba mi się. I co, i psa normalnie w pick-upie na przyczepie będę takiego normalnie sobie wiózł? A może na masce przywiązanego do przedniego grilla? Jak w Ameryce te oposy się woziło. Jak się stąd wyjeżdża? Czy ja teraz jadę po drodze dla samochodów, czy po ścieżce dla ludzi? <laughs> Moje pole! <laughs> A nie, co ja robię? Ty, ja już muszę coś sprawdzić, sorry. Nie, nie da się. Kurde, a drzewa mają kolizję chociaż? Mogę się przytulić? Mogę. Odbijam się, ale mogę. Nowe zlecenie. Mad Dogs chce, abyś szkolił Chief. Teraz to jest Chief, Master Chief to będzie po moim szkoleniu. Pies ma być szkolony zgodnie z poniższym. Wymagania szkoleniowe. Żna. Trening. Podaj łapę. 1 na 10? Leż na 1. A gdzie jest komendy w stylu zagryź, poturbuj, rozszarp, bierz go. Obrona podstawowa. O, obrona podstawowa. Ale co wchodzi w skład obrony podstawowej? Odgryzienie krtani na przykład? Wywąchanie tętnicy w ruchomym celu? Akceptuj. Ja jestem... <gasps> O, co ci się stało, Chief? <laughs> A nie, to smycz jest, Boże. Ty na smyczy jesteś, a ja myślałem, że ci się morda rozjechała już. <laughs> Ale naprawdę mogli zrobić coś, żeby ta smycz razem z moim kucaniem leciała. Bo teraz ja chcę kucnąć do Chiefa i go nie widzę. Interakcja, siema, zapełnienie. Co to znaczy zapełnienie? Jak go kurwa kaszą napcham, to też będzie wrosło? Nie ufasz mi. O, ja tobie też nie ufam. Ale patrz, jak ładne pasy ma widmowe. A się postarali, żeby zwierzątko miało pasy. Super, plusik. A ja mam pasy? A ja już nie mam pasów. Teraz mam pojechać do sklepu i zostawić psa na rozgrzanym parkingu przed sklepem normalnie. O, myślę, że ta gra już tutaj trochę podpada. Hartowanie psa na wysokie temperatury. Mogę tutaj zaparkować? Pa, no i rzeczywiście każą mi zostawić psa w samochodzie. Taki kurwa prawie bezchmurny dzień, nie?
Do wyjebki, do wyjebki, moim zdaniem, taka gra. Ogólnie te strzałki i pola dają taki vibe z GTA. Przekąska, przysmak dla psa, torba z karmą. Co ja kupiłem? Trochę za dużo chyba. Koła są na Bluetooth? Są na Bluetooth. Jest dobrze. Myślałem, że pies klipuje pyskiem przez przednią szybę, ale na szczęście udało się, że tylko jedynie dotyka noskiem. Ale się świeci tu wszystko. Ała, jaki flashbang. Uuu! Okej, dobra, na szczęście nie było najgorzej. Chodź, zwierzaku, zwierzaku. Umieść psa w budzie. Interakcja. Zdrowie ci spadło w chuj. To niedobrze. Mogę... <gasps> Ty, pa, jaką rękę mam widmową. Ja bym nie ufał komuś, kto głaszcze mnie nie swoją ręką. Ojeju, ojeju, ale dobry piesek, ale dobry. A już jakiś szczęśliwy. Już by do właściciela nie wracał. Dobra, nakarmimy cię. Wszystko nagryza. Jakiego dzbanka miałem? Co ci się dzieje, kolego? Piesiu, piesiuniu drogi. Doggo. Zaufanie ma na maksa do mnie. Dobra. A, muszę kupić budynek do mycia psów. Zagroda do mycia. Pyk. To jest zagroda do mycia? Jest. Wziąłem cię na smycz? Wziąłem. Ale dostaniesz myjką ciśnieniową. Gdzie jest Karcher? Podnieś szlaufa. A <laughs> szlaufem psa na... Już myślałem, że będzie takie duże ciśnienie. Powinno być większe. Tak, żeby ten pies odlatywał na boki. Dobra, namoczenie. Masz być, kurde, chłopie, jak spod deszczu i z gradu. Bardzo dobrze. O, teraz co? Szorowanie. Ale ta gąbka klipuje się do niego. A, w ogóle automatycznie on się szoruje, ale się napienił, kolego. Co jeszcze z tej strony trzeba? Albo go trzeba z każdej strony wyszorować, żeby on był w 100% wyszorowany. No dobra. No i znowu szlaufem. No jak nie skończyłem szorowania? Absolutnie skończyłem szorowanie, o właśnie. Jeszcze szlaufem go teraz trzeba potraktować. Bardzo dobrze. Ty, rzeczywiście jest szlauf na Bluetooth. O Boże, ten szlauf lata! Ale zrobili system smyczy, a nie zrobili systemu szlaufa w ten sam sposób. Dziwny fest. Wypuść zwierzaka ze smyczy. Dobra, lecisz. Odepnij smycz. Pogłaszcz zwierzę, aż zyskasz jego zaufanie. Ale ja mam jego zaufanie, zrobiłem to za szybko. O Jezu, głaskanie, pogłaszcz głowę, no. Super, zrobione. Na szczęście się zaliczyło. Dobra, trenuj zwierzaka, E. Trening, podaj łapę. No, podaj łapę. Ty, minigierka jakaś. Jeden. Co? A, sorry, to ja zjebałem. <laughs> Nie bądź smutny, dogo. To wygląda, jakby ten pies uczył mnie podawać łapę. No on umie podawać łapę, ja nie umiem. O, udało ci się? Ja jestem upośledzony, przepraszam. Treningi, podaj łapę do... Dobra, damy radę tym razem, piesku. Ja się muszę nauczyć... O to chodzi właśnie? O, jeszcze W muszę kliknąć. No nie! Wyszedłem prawym przyciskiem myszy. O, mnie popierli zaraz ten trening. Dobra, nie ruszam w ogóle, nie ruszam myszką tym razem. Pięknie, udało się, no. Cool, super. O, jak trafiłeś ładnie, super. Nauczył się. Nagródź zwierzaka. Interakcja. Trenuj zwierzaka. Trening, leż. No, musisz się nauczyć leżeć tym razem. To nie może być trudne. Let's go. Chodź, teraz trzeba cię normalnie wynagrodzić. Daj przysmak w celu. O, właśnie. Nagródź zwierzaka. Proszę bardzo, udało się. Treningowy słup ataku. Kurde bele. Dobra, zrobimy tutaj taki... O, tu zrobimy. Chodź, chodź na tor ataku. Tutaj jest taki specjalny tor. O, trenuj zwierzaka. Co? Chciałem tutaj zrobić? O Boże, to bez klatki startował? O ty, dobra, na szczęście nie. A co, ja mam klikać szybciej? Niż on, ta?
O Boże, tak. O Boże, ale się w niego wgryzł. <laughs> Dobra, to teraz nerkę, teraz nerkę. Albo wątrobę, wybierz sobie. Zwycięzca zabiera wszystko. <laughs> Jak on się wygina na tej kukle. Dobra, chodź. Ty, ale nie bądź taki szybki. Nagródź, proszę bardzo. Udało ci się. Weź zwierzaka do samochodu. Co, że on już jest nauczony? Super, zapinamy cię. Dogo. Myślę, że nikomu nie przeszkadza, że niszczę. Co ja robię? Wheelie samochodem, essa. Jedź do klienta, by oddać zwierzaka. A zwierzak musi być na smyczy, to chodź. Chodź, Dogo. Szczegóły zamówienia. No, wydaje się, że się nauczył tego tak, jak powinien, czyli pokazałem mu to raz, nie? Dostarcz. Zlecenie zakończone. Jedź do domu samouczek psy. To są jeszcze na przykład samouczek, nie wiem, wielbłądy. Ty teraz będzie samouczek konie. Jeb, stajnie tu. Dlaczego by nie? Otwórz. O, ty, mam 3 miejsca na konie i tylko jedno dla psa? Ile kosztowała taka stajnia dla konia? Nie mogę zobaczyć. Jazda i lewada? Co to? Znam takie słowo jak lawenda, ale nie lewada. Ty, co to znaczy lewada? Ustaw nawigację do klienta. A, przyczepę muszę doczepić. Euro Truck Simulator. O! Ty, dobra, na szczęście sam się podpina i nie musiałem robić tego ręcznie. Dobra, jestem wyraźnie cięższy z tą beczką z tyłu. Ty, jestem ciekawy, czy mnie jakieś koniary oglądają. Jesteś koniarą? Zostaw lajka. Dobra, samochód się turla, w dupie cię ma. Akceptuj, dawaj konia. A jesteś na smyczy już? Chodź. Ta sama smycz co do psa, nie? Ale wystaje łebel. Ale ma oczy w ogóle. Ty, ale tu dalej są pasy zapięte od tego psa. Nieważne. Let's go. A ty, koń spadł. <laughs> Nie, co ja robię? <laughs> I co teraz? Koniu jesteś? Kurwa. Co ja mam teraz zrobić? Obróć samochód. Szkoda, że przyczepy nie obróciło przy okazji z nim. Koniu, wszystko będzie dobrze. To jest teraz koń koniunkturalny. Ty, no, a mogę odwrócić przyczepę? Powiedzcie, że mogę. No nie gadaj, że grę zepsułem znowu kolejną. Ja to chyba lubię. Dobra, no musimy tak dojechać jakoś. Chodź. No koniu, czemu mi to zrobiłeś? O, udało się. Chodź, koniu, za dużo przeżyłeś już w drodze do mojej stajni. Dobra, pytanie, gdzie jest sklep? A, to jest ten sam sklep, bo to jest po prostu pet shop. Karma dla konia, kupiona. I co, to tyle? Więcej nie muszę chyba, nie. Tam dostawałem powiadomienie, że ten koń jest turbo niezadowolony, bo ma na sobie siodło, nie? Nie dlatego, że przez jakiś czas jeździł do góry nogami po betonie. W żadnym wypadku. Co tam stoi? To jest ta kukła. Wysać konia z przyczepy. Pogłaskać go trzeba. A tam jest cały czas zadowolony. O. Mam nadzieję, że głaszczę go odpowiednio, bo nie do końca, szczerze mówiąc, widzę, co robię. Kocham tą grę, piękna jest. O ty, otworzyłem te drzwi przez przypadek. Dobra, teraz widzę, co robię. Trenuj jazdę konną ze zwierzęciem. Postęp w treningu jazdy konnej. A mogę? O nie, nie mogę dać kamery zza konia. Sam jeździ, skurwysyn, nawet cienia nie rzucam. Teraz lewadę muszę potrenować. Co to jest lewada? Co ci się dzieje z głową? O Boże, przepraszam. Jezus Maria! Koniu! On dostał padaczki, kurwa! Co się dzieje? Przestań!
Zsiądź z konia. Super, dobrze jeździsz. Niekoniecznie bez telepania się, ale czekaj. Głaskanie, trening, lewada. A, to taka poza z Ferrari. O, mam naciskać odpowiednie strzałki? W sensie takie na klawiaturze? Tak, chyba tak. Jestem dobry w takie gry akurat. Super. Teraz w prawo. A mogłyby trochę szybciej lecieć, przyznam szczerze. Super, udało ci się. Nagródź zwierzaka. Oh yeah. Ten koń normalnie na tylnych kopytach tak potrafi sobie stać tak długo? Jaki jest rekord lewady? Totalnie mnie to ciekawi. Ile najdłużej stał koń na tylnych łapach? A czy tylnych kopytach? On nie ma łap. Zawsze wybieram takie miejsca, żeby go na pewno nie było widać, nie? Co robią normalni kurwa ludzie o tej godzinie? Nie wiem, śpią, szykują się do pracy, albo nie wiem, mają jakiś dzień wolny, czy czytają książkę, co ja robię? Uczę konia lewady. Dobra, nagródź zwierzaka, chodź. Wsadź konia do przyczepy. Koń, chodź. Weź zwierzaka na smycz, idziemy. Dobra, i teraz muszę go odwieźć do klienta. Dobra, gdzie był ten klient? Tutaj jakoś. Muszę podjechać obok. To ta muzyka w tle, jakbym w Simsy grał. Wyciągnij konia i dostarczam ci konia. Proszę bardzo. I już skończyłem samouczek chyba dla koni. Tak mi się wydaje. I ciekawe, czy są ludzie, którzy grają w takie gry tak full time, jak na przykład, nie wiem, w Elden Ringa czy Baldur's Gate'a, nie? Myślisz, że dla kogoś to może właśnie gra dzieciństwa? Koniec prologu. Dobra, chyba czas na krótką recenzję opisową. Zacznę od muzyki, która autentycznie jest taka simsowata, jak przeciętny tryb budowy w Simsach. Jeżeli chodzi o zwierzęta, akurat fajne są opcje tego treningu, ale są turbo nudne moim zdaniem. To jest taka gra, że jak lubisz wykonywać jedną czynność 1000 razy i ta czynność nie ma być zbyt ciekawa, to to jest gra dla ciebie, nie? Co mogę powiedzieć? Graficznie? No graficznie ta gra stoi na poziomie darmowych asetów z Unity. Mechanicznie udało mi się wypierdolić konia i zrobić wheelie w sumie pick-upem i zbagować budynki już, że musiałem odpalać jeden w drugim. No gra nie stoi na wysokim poziomie. Dam takie 4 na 10. Jakbym był koniarą, to może bym nawet w to grał. <laughs> O, wiem. Wiem, jak sobie wyobrażam przeciętnego użytkownika. Takim docelowym odbiorcą tej gry są takie 9-letnie koniary po obejrzeniu swojej pierwszej bajki z końmi, nie? W życiu. Jakbym był taką 9-letnią koniarą z jakimś takim starym laptopiem, bo pewnie ta gra ma chodzić na takich sprzętach przy okazji, to bym w to lubił grać. Potrafię to sobie wyobrazić, nie? Bardzo family friendly gra. <laughs> I tyle. No nie było za bardzo odgryzania kończyn przy treningu psów, ale ogólnie overall 4 na 10 to pewnie będzie kogoś gra dzieciństwa. Kogoś musi być. <laughs> To tyle. Nara.